5, 4, 3, 2, 1, 0.
Cześć wszystkim. Dzisiaj się biorę za silnik. Tak, postanowiłem rozpocząć od wylania oleju. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Lejka nie ma oczywiście. O, leci. Jak widzicie, trochę zużyty. Może trochę bardziej. Muszę kupić olej dzisiaj, już mam dodane w koszyku. Także mam nadzieję, że mi nie piźnie. Nie poleci. Tu dużo nie wchodzi, suma summarum, ale muszę go zlać, bo muszę go zlać całego.
A few moments later.
Dobra, tak wygląda kosiarka po pomalowaniu. Elegancko trzyma się, także ta strona jest załatwiona. Teraz przydałoby się coś z tej strony wymyślić. Pomalować to. Tu o. Jak ładnie, także bierzemy się najpierw za czyszczenie. Dobra. Reszty to nie ma co. Odtłuszczony. Także o, jest. Tu nam trochę pociekło, ale to nic z tego strzelać nie będzie. Teraz się przydałoby odczytać to, co jest. To jest utwardzacz.
Nie jest napisane, co to jest. Dla profesjonalistów to prawie jak dla mnie. Łotywy. Utwardzacz. Litr. Czegoś. Miał być czarny kolor. I to by było może i to. Się będzie myśleć. No i to by było to. Czy z tego coś będzie?
A few moments later.
Pytanie za 100 punktów. Czym to pomalować? Pewnie znowu ręcznym tym. Nie chce mi się tego odpalać. Nie mam tutaj tego pistoleta, ani nie mam tego. Utwardza to nie będziemy dodawać. Zobaczymy, czy to z tego wyjdzie. Może wyjdzie. Nie mam tutaj pistoletu, nie chce mi się wychodzić. Damy w ten sposób. Czy ja to wczoraj myłem? A tu. Dobra, bo ja nie mogę patrzeć, jak ten silnik tak stoi. Nie wiem. Co to? Raczej nie stąd. Chyba nie stąd.
Elegancko. Dobra, to będziemy martwić później. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Czarny kolor. Na dwa razy. W sumie to można by było dać. Utwardzacz. Cienką warstwą. Ciepło jest tutaj. Tutaj to można grubo. Tu nie widać. Ogólnie nie widać po całości. Chodzi o to, żeby ta rdza tak się nie panoszyła w sumie. Ku temu. No, żeby to psikać całe. Nawet tego nikt nie zauważy. Ten najgorsze było tu. No i dobra. Chwila odpoczynku. W sumie to trzeba zamknąć, bo znając moje szczęście to wdepnę. Ty. Nie naciskaj tak. <clears throat> Dobra. Wazidło tutaj. Zobaczmy w ogóle, gdzie to jest i o co w tym kamanie. Tu. Tu jest na pewno raz. Tu jest na pewno dwa i tu jest na pewno trzy. Nie ma na czwarte. Nieważne. Ważne, żeby to spróbować rozwiercić. Bo w sumie to można tylko na dwa sposoby zrobić. To tutaj, bo to musi być do już nie pamiętam ci to. To jest butelka, żeby psu wodę zanieść. To na razie tu. I to też tu. I teraz tak. Albo byśmy mogli dać tu śrubę i tu dospawać. To jest dobrym wyjściem. Bo dając tu w to miejsce śrubę, podgrzewamy to, nam się obrusza i mamy już ogromną szansę na zrealizowanie planu.
Ale dobry jest, jak się ma migomata, a nie zwykłą spawarkę. Migomatem dużo lżej. Dobra. Spróbujmy. Mamy jakieś wiertełko. To już jest duże trochę. Spróbujmy tu. Mamy jakieś malutkie. Na początek malutka dziurka po środku. To jest ważne. Nie ma jak tego zeszlifować, tak to byśmy sobie zjeżdżę cały czas. A mi jest niewygodnie, tak trochę. Troszkę zjechało. No i jak właśnie zjedzie, jest o tyle problem, że później jak weźmiemy większe wiertło, to nie jesteśmy centralnie, tylko jesteśmy obok gwintu. A to już rodzi niepokój. Tępe. No i trzeba jeszcze ostrzyć. To jest najgorsze, bo w tym dobry nie jest. Ale się zrobi.
Na razie tym najmniejszym szło najlepiej. Za płytkę się urwało.
No, trzeba ostrzyć. Chcąc nie chcąc, trzeba ostrzyć. Co mamy? Nic nie mamy. Dobra. To się założy. Dobra. I ostrzymy. Ostrzymy. Średnio mi się to podoba, ale... Może tak. Byle to z tego wyrwać. Jak już się wyrwie z tego, to już z górki baterię nie trzymać. Troszkę się wywierciło. Jeszcze tu się nie trzyma.
Elegancko. No i to jest kwestia nawet tego, że... O nie, mamy wiertło. I to najważniejsze. Tak, i... Jest jeszcze jedna myśl, żeby to uczynić, ale to niestety. To.
No jak doszło do końca, jak dojść do końca, to wtedy jest większa szansa na wykręcenie. A, to jest teraz nie do złapania. Jeszcze to można ostatkiem sił wziąć i spróbować na... Powinno jeszcze brać. To jest akumulator wypada. 6, 7, 8 letni. Coś tam przemienić. Ogólnie. Nie wiem, ale się zaraz dowiem. Być może przyniosę latarkę.
A few moments later.
Siema wszystkim. Lecimy dalej z robotą. Przy użyciu gwintownika udało mi się nagwintować, jak widzicie. Tam sobie wchodzi elegancko i się kręci. Także udało się jakoś ten gwint naprawić. Powinno się trzymać. Nie jest bardzo głęboki, nie chciałem głęboko, bo nie widziałem w sumie, Dokąd to sięga, nie chciałem za bardzo. Ale jeszcze tam widzę, chyba powinno być miejsce. Ale już nie będziemy robić. Najważniejsze, że tak, jak widzicie, śruba się wkręca. O, tam jeszcze się parę obrotów zrobi, także trzyma sztywno. Rusza całym silnikiem. Będzie się trzymać, nie odleci. <clears throat> Zobaczymy jeszcze, może tu jakaś zaznaczymy, bo tu widzę są raz, dwa, cztery miejsca, żeby złapać, także spoko. Co dalej, co dalej? Aktualizacja drobna, bo jednak rozebrałem wszystko i na dzień dzisiejszy tak wygląda resztę, znaczy obudowa pomalowana, pomalowałem obudowę, także biorę się ze składania, jeżeli to już wyschło. I co? I zobaczycie bardziej chyba już efekt końcowy powoli, powoli i do końca. Także do zobaczenia na końcu.
A few moments later.
Siema, drobna aktualizacja. Już na kółkach. Także jeździ, prezentuje się lepiej. No jest dużo, dużo, dużo lepiej, no bo wiadomo, nie ma rdzy. Także wygląda, posłuży na pewno dłużej. I teraz bierzemy się za to, czyli za silnik. Wkładamy go i zobaczymy, co będzie z tymi dziurkami. Zaraz biorę się, utnę jeszcze jedną tą śrubę na wymiar, żeby miał to ręce i nogi. I biorę się za porządek. Ale jestem zadowolony, bo jest pomalowane, zrobione, działa, także jest ok wszystko. Czyli zaraz się widzimy ponownie.
A few moments later.
I oto efekt końcowy. Złożone elegancko. Jak widać, wszystko pasuje, śrubka żadna mi nie została. Także jestem zadowolony. Olej już wlałem, pod spodem <laughs> jeszcze muszę pamiętać przykręcić tą osłonę paska i wszystko będzie wtedy już git. Ogólnie mam już dużo zrobione. Uważam, że jest dobrze, ładnie, elegancko. Dorobiłem jeszcze jedno mocowanie, jeżeli chodzi o silnik do tej blachy, do korpusu, może tak to nazwę. Także już jest na 4, a nie na 3, jak było wcześniej. Troszkę więcej, może będzie lepiej. Zobaczymy, im więcej, tym lepiej, jakby nie patrzeć, nie? Na 4 śrubach się trzyma, także jest ok już teraz. Także kosiarka skończona. Bierzemy się teraz za inne prace, zobaczymy, co się jeszcze tam wymyśli i będziemy działać dalej. Może coś powoli, powoli się będzie wszystko dłubać i uzupełniać i robić. Także dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia, do następnego odcinka, cześć.